No i jak wyszło? Już? Pierwszy rzut po zawodach u nas w Lubaniu. dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt trzy.
Kula dwa kilo.
Kula dwa kilo.
Lubań, dwudziesty pierwszy maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jesteśmy nad Siekierką, gdzie pan Ryszard rzuca. Tutaj przywieziony trofeum Mistrz Polski w rzucie kulą, w rzutach nietypowych z Torunia. Pierwszy mistrz Polski chyba w Lubaniu od, od lat. Dwa medale, zdobył złoto i brąz. I ta słynna kula. Gratulujemy, panie Ryszardzie.
No i dobra.